Cześć Justynka.
Cześć.
A gdzie my jedziemy?
Na karnawał.
Na karnawał na karnawał niekoniecznie w Rio.
Imprezę karnawałową. Pod gołym niebem.
Karnawał w Ryju. O tak, Bergen idziemy, tam jest chyba cały, ale już zgarnęli to cholera.
O,
A może i nie.
spóźniliśmy się.
Spaźmiliśmy się. Ruchu nie ma w ogóle, to chyba już po karnawale. Nie, no niemożliwe.
No co, no to jak nie jest. O, to zostawię.
Kile lecą jak motyle. A tu mamy polski sklep. Grosik Supermarket.
O, to znajoma nazwa.
O, tutaj ta fryzjerka trzyma na fryzjer. Ta co mam się u niej ostrzyc.
Aha. Mówię, że u fryzjera. No bo o fryzjerkę to będę zazdrosna.
No, tam fryzjer też jest, ale właścicielka jest fryzjerką, a nie wiem.
<laughs> A, nie będzie cię strzygła? <laughs> To poproś, żeby cię facet strzygł.
Jak się będę tak, jak wejdę i będę się tak uśmiechał, jak się uśmiecham ostatnio, to na pewno ona mnie weźmie do strzyżenia.
O, właśnie.
<laughs>
<laughs> Poważnie.
O, nie mogę. <laughs> Właśnie to mi się tak zostało, jak u Jokera z Batmana. Takie pierdółki tu są.
Co fajnego tu zobaczyłeś?
No nic, obraz.
Mhm.
Jakiś taki. Nieużywane to nie wchodzimy.
No nie. <laughs> Używane są lepsze.
No.
Przynajmniej przetestowane. No nie?
Tak. Właśnie wyszliśmy od fryca, znaczy ja wyszedłem. Znaczy my wyszliśmy, tylko ja byłem cięty, a Justynka nie była cięta. Nawet na mnie nie była cięta. Nawet fryzjera nie ochrzaniła.
Nawet pochwaliła.
Nawet wyjątkowo go nie opierdzieliła.
Andrzej, czemu nie wziąłeś takich filanek?
Tak to ja.
Żebyśmy sobie założyli.
Cholera, na lumpeksie tego pełno było. Zobaczymy, co grają. Idziesz tańczyć?
Bez takiego stroju nie da rady. Będę się wyróżniała.
Zerwiemy komuś firanę.
<laughs>
Ale impreza! Święto firanki.
Dobra. Patrzysz się? A zdjęcia nie robisz? Panie?
Tak.
Muszę oparcie zrobić pod kamerkę. A tam zobacz w górę. Tam, nie na kamerkę. Tam. Tam.
Tam? A, tam!
Tam. Tam.
Dobrze widzę, <laughs> już widzę.
Zdjęcie zrób, zrób zdjęcie, zrób zdjęcie. Zrób.
Już, ale ja już na filmiku.
Okej, teraz nagrywasz.
Wiem.
No nie.
Tak.
Jak ci się podoba Bergen op Zoom? A pochód, jak nie chciałaś się przyłączyć do pochodu?
Bardzo, jak cała Holandia. Mówię, nie miałam stroju karnawałowego.
Ty, ale słyszałem, że zdjęcie ci zrobili.
Nie miałam tej firanki, no. Tak.
Pokaż.
<laughs> Zaraz pokażę.
Normalnie Polaroid dzieciaki miały i takie zdjęcia wywoływały od razu na To szczególnie ten śmiech.
Czyż nie jestem podobna?
<laughs>
Właśnie. Także podobieństwo jest.
Tak. Ale coś śmierdzi tu. Jakieś takie chyba
To coś dla mnie.
samemu to robią.
Proszę?
Chyba samemu to robią.
Tak myślisz?
No. Tu masz jeszcze, zobacz.
Kupię pierścionek zaręczynowy.
No przecież nie mam portfela.
<laughs>
<laughs> Portfela.
Co ty z tym portfelem?
Nie mam portfela.
To portfel to ja już ci kupię.
A ja nie mam portfela.
Bez zawartości, ale sam portfel to ci kupię.
Żeby... Ale może portmonetkę można bez błędu napisać. Albo sakiewkę.
No, nie sądzę.
Nie, nie, bo to...
Nie, można zrobić w tym dużo błędów.
Sakiewka.
Lepiej nie.
Przez Z i przez W. No to co to jest właśnie? Lumpeks. Nie, dla dzieci żadnych rzeczy.
Dobra, wyłącz to, chodź.
Kochanie, do cywilnego już mamy.
<laughs> Właśnie o to chodzi, że nie mamy.
Teraz... A, bo portfela zapomniałem.
<laughs> Słuchaj,
Musimy tam wrócić. <laughs> Z zeszytu, żeby nas wykreśliła, bo dzisiaj portfel mam. A tutaj do kościelnego. O.
ale jak nie chcesz nawet cywilnego wziąć,
Chcesz takie ciżemki? Nie.
no musiałabym przymierzyć, czy dobry rozmiar.
No bo ty nawet mi nie odpowiedziałeś, czy chcesz. Ja się ciebie zapytałem.
<laughs> No bo skoro do kościoła, nie chciałeś cywilnego wziąć, to mowa o kościelnym.
Bo no się to cała. O, kurtki kościelne. Zobacz.
Jakby było zimno samej sukni, no, to się zarzuca.
<laughs> Tak?
No.
A tam zobacz, pan nosi szmatę na głowę taką. No. Jesteśmy w Bergen op Zoom, chodzimy sobie po uliczkach takich wąskich.
I się śmiejemy.
I oczywiście byliśmy w lumpeksie, ale tym bardziej tym razem dla dzieci. I się śmiejemy oczywiście cały czas w uśmiechu, aż skurcze mnie łapią w policzki. <laughs>
Co mamy poradzić na to, że mamy dobre humory, nie?
No. O, ten. A to nie lumpeks. Jakieś takie dziwne rzeczy. Tu fajnie zrobione. Ani czy to sklep jest, czy to dom?
Zobaczymy.
A świetnie to wygląda.
Nie, no to chyba jakiś sklep, bo kwiatki chyba do sprzedania.
No, sklep.
O, tu jest chyba jakaś kwiaciarnia?
No jest sklep. No.
Nie wiem.
Krzaczarnia.
Kwiaciarnia? Nie, no kwiaciarnia, serio.
Krzaczarnia.
No niech ci będzie.
No.
<laughs>
Tu taki pierdół pełno, zobacz.
O, zaraz zobaczę.
Nie. Ta krzaczarnia też jest, zobacz.
No jest.
Chcesz usiąść sobie troszeczkę odpocząć?
No, ale żeby mi nie weszła jakaś sprężyna w tyłek albo jakiś drut.
<laughs>
<laughs> Boję się.
Kurde, mieliśmy do seks shopu wejść, a tutaj
Wolę nie ryzykować.
<laughs> takie druty zardzewiałe. Ale tam muszę zobacz, chodź sobie usiądziemy, jaką kawę wypijemy.
Chyba z termosu.
Ale kurde, jak z tego wstać potem.
Chyba z termosu kawę.
Słuchajcie, kupiłem dwa granaty. Nie zgadnijcie po co. Kto zgadnie, to dostanie ode mnie podziękowania. Na razie.
W podziękowaniu granat.
Policja pojechała.
No to, czyli nie do nas. Skoro nas minęła.
I to właśnie mi się Justynki podoba. Właśnie powiedziała. Przychodzimy do domu, ty będziesz sobie obrabiał filmy, a ja sobie powysyłam zdjęcia, no.
No.
A potem coś zjemy.
No.
Dzisiaj dla odmiany bardzo coś zdrowego. Frytki.
<laughs>
Za airfryera.
Mhm.
Także jesteśmy po zakupach, po fryzjerze, po szwendaniu się. Takie dokumentacja praktycznie dzień w dzień. To, co tutaj się wydarzyło. Ale ten film będzie puszczony dopiero jutro, czyli w sobotę, bo dzisiaj, czyli piątek, pójdą dwa filmy z opowieści
O innej tematyce. Dziwnej treści.
dziwnej treści. No. <laughs> Dobra, na razie, cześć, trzymajcie się, pa.